W dzisiejszym odcinku poznamy kandydatów na prezydenta Oświęcimia, poinformujemy o nowym oświetleniu na ulicy Tysiąclecia, powiemy o zakończeniu robót na rondzie na skrzyżowaniu ulic Zatorskiej i Batorego, a także zaprosimy na święto 11 listopada. 16 listopada odbędą się wybory samorządowe, podczas których będziemy wybierać radnych Rady Miasta, Powiatu i Sejmiku Województwa Małopolskiego oraz prezydenta miasta. Do walki o urząd prezydenta stanęło 6 kandydatów. Zapytaliśmy ich, dlaczego zdecydowali się kandydować i jaki mają pomysł na Oświęcim.
Szanowni Państwo, drodzy Oświęcimianie, ostatnie 3 lata pokazały, że dzięki współpracy i zgodzie możemy osiągnąć wiele. Oświęcim się zmienia, Oświęcim pięknieje. Oświęcim to miejsce wielu inwestycji. Oświęcim to miejsce wielu ciekawych wydarzeń, ale Oświęcim to także miasto przyszłości. Cieszę się bardzo, kiedy słyszę głosy od Państwa, którzy akceptujecie te zmiany. Cieszę się bardzo, kiedy słyszę głosy naszych gości, turystów, którzy mówią, że Oświęcim w ciągu 3 lat się diametralnie zmieni. Wszyscy wiemy, że przed nami jeszcze wiele do zrobienia. Ale mam na to pomysły, mam na to swoje projekty, mam też ludzi, z którymi potrafię to wspólnie zrobić. To też dzięki Państwu, dzięki Państwa współpracy, akceptacji wiele tych rzeczy zrealizujemy. Do najważniejszych z nich należy zmiana układu komunikacyjnego. Temu naprzeciw wychodzi budowa północnej obwodnicy Oświęcimia, łącząca drogę Chemików z drogą 933 w Bobrku z mostem na Wiśle. Kolejną rzeczą ważną to jest modernizacja oświęcimskiej pływalni. Mamy na to zabezpieczone środki finansowe. Ale myślę, że bardzo ważną, i to widać w Oświęcimiu w ostatnich latach, jest nasze działanie na rzecz budowy nowych miejsc pracy, nowych inwestycji. Powstaje strefa gospodarcza wzdłuż ulicy Fabrycznej. Są ogromne inwestycje na terenie firmy Synthos. Ale to nie wszystko. Jest wiele zadań zapisanych w strategii rozwoju miasta na lata 2014-2020, które wychodzi naprzeciw rozwiązywaniu oświęcimskich problemów. Mam świadomość, że ich jest wiele, ale wspólnie możemy je rozwiązać. Dlatego proszę Państwa o udział w najbliższych wyborach i udzielenie mi zaufania, akceptacji w wyborze na stanowisko prezydenta Oświęcimia. Jaki będzie Oświęcim, zależy od Państwa.
Szanowni mieszkańcy Oświęcimia, nazywam się Wojciech Grubka, od urodzenia mieszkam w naszym mieście. Od 3 kadencji pełnię funkcję radnego, w ostatniej kadencji byłem wiceprzewodniczącym Rady Miasta. Sprawy samorządu są mi bliskie, sposób jego funkcjonowania znany. Zdecydowałem się na kandydowanie na urząd prezydenta z jednego podstawowego powodu.
Uważam, iż w ostatnim czasie naszej władzy zabrakło zdolności do rozmowy z naszym społeczeństwem, z mieszkańcami Oświęcimia. Władza zajmowała się tematami zastępczymi, takimi jak budowa kopca czy aktualnie budowa Mostu Duchów, a nie są to najważniejsze sprawy dla nas, dla mieszkańców. Jeśli zostanę prezydentem miasta Oświęcim, obiecuję Państwu, że skupię się w swojej pracy na najważniejszych wyzwaniach, które czeka nasze miasto. Takimi wyzwaniami są zagospodarowanie strefy gospodarczej w mieście Oświęcim, która powinna przynieść w perspektywie kilku lat kilkadziesiąt, a może i więcej nowych miejsc pracy, takich jak w pobliskim Zatorze. Sprawy komunikacji, które widzimy, iż są do nagłego rozwiązania, będą również podstawą mojego działania. Mam kilka pomysłów, jak bardzo szybko można tą sytuację poprawić. Ale również jako prezydent miasta będę z determinacją dążył i wywierał wpływ na władzach centralnych oraz samorządach niższego szczebla, aby Oświęcim był połączony w najbliższym czasie z siecią dróg ekspresowych. Nie da się tego załatwić w 2 lata, ale za 4 lata być może będziemy już znali datę, kiedy droga ekspresowa będzie bliższa miastu Oświęcim. Jako prezydent miasta Oświęcim obiecuję Państwu, iż służba zdrowia będzie bardziej dostępna dla mieszkańców, dlatego że mieszkańcy narzekają, że dostęp do specjalistów, do lekarzy pierwszego kontaktu jest utrudniony i odległy w czasie. Oraz jako prezydent miasta Oświęcimia obiecuję Państwu, że wszelkie osiedla w naszym mieście zostaną doposażone w nowoczesne parki zabaw, w dobre i nowoczesne przestrzenie do rekreacji dla osób starszych i młodszych. Oraz podejmę duży program budowy ścieżek rowerowych, tak aby miasto Oświęcim było postrzegane jako miasto nowoczesne i przyjazne mieszkańcom. Drodzy mieszkańcy Oświęcimia, 16 listopada wybory samorządowe. Wybierzmy dobre władze, wybierzmy dobrego prezydenta. Liczę na Państwa głos. Wojciech Grubka.
Oświęcim to miasto, w którym się urodziłem, wychowałem i dorastałem. Przeżyłem w swoim mieście ponad pół wieku. Uważam, że to piękne miasto. Przypominam sobie, jak kiedyś mieszkańcy tłumnie korzystali z uregulowanej rzeki Soły, było dużo zakładów pracy, budowano osiedla, mieszkańcy cieszyli się życiem. A dzisiaj z mojego miasta młodzież wyjeżdża do innych miast w Polsce i za granicę, za pracą. Dlaczego? Bo pozamykano zakłady pracy w Oświęcimiu. Jedynymi miejscami pracy stały się hipermarkety. Miasto jest zatłoczone, a sznur samochodów ciągnie się od rana do wieczora. Mieszkańcy zasługują na dużo więcej. Dobro mieszkańców powinno być najważniejsze, a nie interesy polityczne i wieczna wojna partyjna. Chciałbym widzieć moje miasto tętniące życiem. Ludzi, którzy mają pracę, dobrze rozwiązaną komunikację, sprawnie zorganizowaną służbę zdrowia. Miasto, w którym młodzież może rozwijać swoje pasje i talenty sportowe.
Mieszkańcy Oświęcimia potrzebują oddechu, spokoju, stabilizacji. Dlatego jako niezależny kandydat na prezydenta proszę mieszkańców, by nie zmarnowali szansy na zmiany i oddali na mnie głos.
Oświęcim to ziemia mi najdroższa. Tu się uczyłem, tutaj pracuję. Tu też mieszkam i pewnie zostanę do końca moich dni. Dlatego nie jest mi obojętne, kto i jak będzie zarządzał naszym miastem. Co zostanie zrobione, a co zaniedbane. I jaka czeka nas przyszłość. Na każdym kroku borykamy się z utrudnieniami komunikacyjnymi, brakiem miejsc parkingowych, narastającym bezrobociem i niepewnością jutra. Brakuje wciąż terenów rekreacyjno-sportowych oraz prawdziwej bazy turystyczno-noclegowej. Oświęcim widzę jako przyjazny dla mieszkańców i turystów, dla biznesu, który chce inwestować i tworzyć nowe miejsca pracy. Wierzę w Oświęcim jako miasto sprzyjające kulturze, wspierające uczące się dzieci i młodzież, twórczo czerpiące z dotychczasowych sukcesów sportowych, inwestując w rozwój naszych sportowych talentów. Młodzież zachęcać będę do aktywnego udziału w życiu miasta, wspomagając działania powołanej Miejskiej Rady Młodzieży. Dążyć będę do utworzenia Młodzieżowej Rady Gospodarczej jako przedsionka oświęcimskiego biznesu. Młodzi ludzie muszą mieć szansę na przyzwoite miejsca pracy oraz możliwość działania we własnych biznesach, a plany życiowe wiązać z miastem. Wspierać będę budownictwo mieszkaniowe poprzez wprowadzenie w życie preferencyjnego programu mieszkaniowego, wzorowanego na doświadczeniach niemieckiego miasta Amberg w zakresie budownictwa jednorodzinnego i wielorodzinnego, finansowanego w oparciu o korzystne 20-letnie kredyty. Także sprawa bardzo ważna to troska o los coraz liczniejszych w naszym mieście osób starszych. Brak jest systemowych i organizacyjnych rozwiązań zabezpieczających ich stałą opiekę i godny okres jesieni ich życia. Oczywiście nie można zapomnieć o osobach niepełnosprawnych i wykluczonych społecznie. Musimy o to zadbać. Chcę i potrafię o to walczyć.
Kandyduję na urząd prezydenta, ponieważ Oświęcim traci swoje szanse rozwojowe. Oświęcim nie wykorzystuje potencjału społecznego, ekonomicznego i technicznego. W ostatnich rankingach samorządów w powiecie oświęcimskim Oświęcim zajmuje przedostatnie miejsce, ale również w rankingu krajowym jedno z ostatnich miejsc. Najistotniejszą kwestią jest odpływ kapitału ludzkiego, młodych ludzi, a przyszłością Oświęcimia są ludzie młodzi. Kandyduję na urząd prezydenta, ponieważ jestem niezadowolony z działalności pana Janusza Chwieruta, rozbudzonymi nadziejami. Ostatnie 3 lata jego urzędowania to niebotyczny wzrost długów miasta przy jednoczesnym wysprzedaży majątku miejskiego. Ładne kwietniki, klomby, Słynna toaleta, zadaszenie na placu targowym oraz remonty dróg, szczególnie powiatowych, niczym nie uzasadniają tego nadmiernego wzrostu zadłużenia. Kandyduję na urząd prezydenta, ponieważ moje doświadczenie biznesowe, menedżerskie, ale również samorządowe gwarantuje, że w sposób odpowiedzialny, konsekwentny i skuteczny zrealizuję wyznaczone przez siebie cele. Moim głównym zamierzeniem jest bogate miasto. Miasto bogate bogactwem swoich obywateli, a nie wielkością budżetu. Oddam mieszkańcom i przedsiębiorcom ich pieniądze. Oddam im współdecydowanie o mieście, ale również odpowiedzialność za rozwój tego miasta. Rozwój zrównoważony, oparty na wytrwałej, efektywnej pracy, na stabilnej polityce finansowej, na stabilnej polityce podatkowej, na rozsądnym budżecie. Zadbam o wsparcie, ochronę i rozwój rodziny w wszystkich płaszczyznach jej egzystencji. Tylko autentyczny dialog społeczny, zbudowany na kapitale społecznym, gwarantuje rozwój nowoczesnego społeczeństwa. Bez rozmowy z mieszkańcami w sprawach najtrudniejszych i najistotniejszych nie można zbudować miasta rozwoju, nie można zbudować miasta przyszłości. Chciałbym jednoznacznie stwierdzić, że w przypadku niezrealizowania zamierzonych celów za 4 lata nie będę się starał o ponowną reelekcję. To dla mnie kwestia wiarygodności wobec mieszkańców. 16 listopada wspólnie dokonamy wyboru. Wyboru najbliższej przyszłości naszego miasta. W imieniu własnym oraz w imieniu moich kandydatów na radnych miejskich chciałbym Państwa prosić o oddanie na nas głosu. Zadbajmy wspólnie o bezpieczne jutro Twojej rodziny. Ale żeby to zrobić, musimy czynnie uczestniczyć i wziąć udział w wyborach. Państwa głos jest ważny. Państwa głos zadecyduje.
Szanowni Państwo, nazywam się Radosław Włoszek i kandyduję na urząd prezydenta Oświęcimia z Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość. Oświęcim to moje miejsce urodzenia. Tutaj był mój dom rodzinny, pierwsza praca. Tutaj cały czas angażuję się w działalność społeczną, bo Oświęcim to nasz wspólny dom. Chcę razem z Państwem budować jego przyszłość. Chcę przekonać Państwa, że samorząd lokalny buduje demokrację, która ma służyć ludziom i zmieniać Oświęcim. Siłą demokracji i samorządu jest głos mieszkańców Oświęcimia.
Nie pozwólmy, aby młodzi ludzie opuszczali miasto, szukając gdziekolwiek szans na pracę i na godne życie. Nie możemy pozwolić, aby wszystkich Państwa cenny czas był marnowany w korkach, bo władza nie umie rozwiązać problemów komunikacyjnych. Nie możemy pozwolić, aby miasto dalej się zadłużało. Oświęcim musi wykorzystać swój potencjał i dynamicznie się rozwijać. Oświęcim musi sprzyjać rozwojowi przedsiębiorczości, aby powstawały nowe miejsca pracy dla mieszkańców Oświęcimia. Chcę także, aby Oświęcim inwestował w politykę prorodzinną. Dzieci i rodzice muszą czuć się w mieście bezpiecznie. Chcę także, aby rządzący dotrzymywali obietnic. Wymaga to od nas rzetelnej i sumiennej pracy, którą chcę podjąć dzięki akceptacji i współpracy z państwem. W Oświęcimiu wiele można zrobić. Trzeba wykorzystać jego dobrą energię i jego potencjał. Pragnę razem z państwem decydować o przyszłości miasta. 16 listopada proszę państwa o głos.
Przebudowana w ubiegłym roku ulica Tysiąclecia prezentuje się okazale, jednak przy Orliku pod drzewami panuje półmrok. Podobnie w pobliżu kościoła. Mieszkańcy pytali o możliwość doświetlenia tego odcinka. Kilka dni temu zamontowano tu latarnię.
Z inicjatywy wielu mieszkańców wykonaliśmy to oświetlenie. Jest to ciąg spacerowy, bardzo często uczęszczany przez mieszkańców pomiędzy biblioteką a placem pokoju. Stąd była potrzeba, żeby takie lampy zainstalować i w ostatnich dniach zainstalowaliśmy 12 punktów świetlnych, które mam nadzieję za kilka dni zaświecą, będzie widno, bezpiecznie i przyjemnie.
Przed 11 listopada rondo budowane przy skrzyżowaniu ulic Zatorskiej i Batorego będzie już całkowicie przejezdne nie tylko na kierunku ulicy Zatorskiej, ale też ulicy Sadowej i Batorego. Jest to pierwszy etap przedłużenia ulicy Batorego do ulicy Jagiełły na wysokości ulicy Kamieniec. W przyszłym roku powstanie tu rondo. W następnym oba skrzyżowania o ruchu okrężnym połączy nowa droga o długości blisko 1,5 kilometra. 11 listopada zapraszamy mieszkańców miasta do udziału w uroczystościach 96. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Uroczystości tradycyjnie rozpoczną się mszą świętą w Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych Księży Salezjanów, a poprzedzi ją wspólne śpiewanie pieśni. Później w patriotycznej paradzie uczestnicy przejdą pod obelisk Niepodległości, a następnie na plac Tadeusza Kościuszki, gdzie odbędzie się główna część obchodów Narodowego Święta. W tym radosnym dniu przygotowano też wiele atrakcji dla mieszkańców Oświęcimia.
W tym roku miasto Oświęcim przystąpiło jeszcze do akcji Mamy Niepodległą, organizowaną przez Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Akcja polega na rozsyłaniu kartek pocztowych przygotowanych przez znanych polskich artystów, m.in. Papcio Chmiela.
Rozsyłaniu tych kartek bezpłatnie za pośrednictwem Poczty Polskiej. Kartki można otrzymać w Urzędzie Miasta Oświęcim przed uroczystościami 11 listopada, a w tym dniu na stoisku w strefie biało-czerwonej na Oświęcimskim Rynku. Poza imprezami w dniu 11 listopada mamy szereg imprez dodatkowych. Zaczynamy już 9 listopada w dworach przy Mauzoleum Hallerów, gdzie odbędzie się spotkanie patriotyczne o godzinie 15. Następnego dnia w poniedziałek, 10 listopada w Oświęcimskim Centrum Kultury o godzinie 12 wspólne śpiewanie młodzieży z oświęcimskich szkół, wspólne śpiewanie ze zgromadzoną publicznością pieśni patriotycznych. O godzinie 13 spotkanie stowarzyszeń mundurowych, stowarzyszeń żołnierskich i następnego dnia również spotkanie patriotyczne na Starych Stawach. Bardzo serdecznie zapraszam na imprezy organizowane przez stowarzyszenia, między innymi bieg 11 na 11 listopada organizowany już po raz kolejny przez Oświęcimski Klub Biegacza Zadyszka i na szereg innych imprez towarzyszących tegorocznemu Świętu Niepodległości. Zapraszam, naprawdę warto wziąć udział we wszystkich wydarzeniach.